Pakuję dla Was paczki i wysyłam w całą Polskę. No co? Ale mamunia pracuje, widzisz. Mamunia pracuje, no. Ja wiem, nie byliście na spacerku, tak? No już, no już. Później pójdziemy, nie teraz. Mamunia pracuje teraz, no. Dobrze, dobrze, już, już. No idź. Idź, idź. Muszę obskubać listki.
Listki obskubię, to wtedy będziemy gadać. O spacerze. Nie mam czasu. Witajcie na moim kanale Siedlisko Drzewo, z tej strony Teresa Firkowska. Nie mam kiedy z psami iść teraz na spacer. Znaczy, wczoraj nie byłam i dzisiaj nie byłam, bo chciałam zrobić Wam wysyłki. No i udało mi się to, także moi kochani, Wasze zamówienia do Was jadą. Dzisiaj rano już je wysłałam, do, dokładnie gdzieś tak o jedenastej, jedenastej, dziesiąta, jedenasta. I myślę, że do piątku już będą Wasze wianki, Wasze kompozycje różnego rodzaju, które zamówiliście. E, więc już w ten weekend będziecie mogli sobie iść już położyć na, na groby. Było to dosyć duże wyzwanie logistyczne, pierwsze w moim życiu, tak duże wyzwanie <laughs> wysłać tyle paczek, ale udało nam się z mężem. Mąż specjalnie urlop wziął, żeby mi pomagać, więc jest kochany. I ogarnęłam te tematy wszystkie. No, parę osób nie zdążyło niestety zamówić, odmówi, musiałam odmówić, ale no, zapraszam na inne okazje, jak na przykład Boże Narodzenie, czy też na przyszły rok. Na pewno już się wyrobią w czasie. No, ja jestem jedyna, że tak powiem, wykonawczyni tych wszystkich pomysłów, więc mm, nie jestem w stanie wszystkich przyjąć, nie jestem w stanie em, zrobić dla wszystkich, a w tym roku był ogromny, ogromny odzew, naprawdę ogromny odzew e, tych e, wszystkich e, rzeczy, które, które robiłam. E, nawet e, żeście dawali mi wyzwania pod tytułem mam taki i taki pomnik, albo mój tata, albo mama kochali takie kwiaty i taką naturę, czy coś takiego, i żebym coś skomponowała. No i dzisiaj też mam takie właśnie wyzwanie, bardzo duże wyzwanie, powiem szczerze, bo pomnik pani mi przesłała, klientka mi przesłała yy, wygląd pomnika. No i zaskoczył mnie totalnie. Pierwszy raz widziałam coś takiego. Pomnik wygląda, jakby był wykuty w skale. Dosłownie. To są takie, takie jakby kamienie położone, ukształtowane właśnie w taką, taki pomnik. E, nawet doniczka na kwiaty jest wykuta w kamieniu. Wazon również, więc świetnie to wygląda, bardzo mi się to podoba. No i chcę Wam pokazać, jaką kompozycję chcę do takiego pomnika bardzo surowego, bardzo naturalnego zrobić. No oczywiście klientka ma życzenie jedno, żeby było to trwałe.
Z kwiatów sztucznych, ale zarazem wyglądające jak naturalne. Więc dlatego tą moją leszczynę karbowaną obskubuję z listków, bo ona będzie grała jak gdyby w tej kompozycji główne skrzypce. Więc dzisiaj Was chcę zaprosić do pracowni i pokazać, jak zrobić coś trwałego, a wyglądającego naprawdę naturalnie. I z kwiatów sztucznych jeszcze, nie? To jest wyzwanie dopiero, co? I bez zielonki naturalnej. <laughs> O, cię panie, jak ja to zrobię? Już mi się zaczęło to śnić po nocy. No, mało kiedy mam takie zagwozdki. Więc chodźcie, pokażę Wam w pracowni, co wykombinuję z tego, z tej leszczyny karbowanej. Jeszcze wymyśliłam, dałam właściwie mężowi za zadanie zmontować dwa korzenie na desce. Dwa korzenie zmontował mi na cienkiej desce, żeby ta deska też nie była taka ordynarna, żeby jej nie było za bardzo widać. Nie chcę, żeby jej było widać. Chcę, żeby był bardziej korzeń i te gałęzie widoczne, bo akurat ta część, która, y, która jest, y, na, na którą się kładzie znicze i, i taką kompozycję, to jest taka jakby y, wyszlifowana w tym, na tym kamieniu, wyszlifowana taka, że to jest takie miejsce do układania tej kompozycji. To jest ogromny pomnik, więc na tą kompozycję dosyć, yy, ta kompozycja ma być dosyć duża. Idziemy, chodźcie. No więc zobaczcie, <laughs> co to jest w ogóle, widzicie to? Zobaczcie. Gałęzie leszczyny karbowanej, ale tutaj jest taki oto korzeń. Korzeń na delikatnej desce, desce, nie za dużej, ale chodziło mi o to, o to, żeby jednak leżało nisko, a ten korzeń jest też dosyć wysoki, bo chcę, żeby tu gałęzie się po, od te, z tego, pod tym korzeniem tutaj, jak gdyby wychodziły i jakby takie drzewo, takie wiecie, wywalone drzewo z gałęziami leżało tutaj, a te gałęzie właśnie takie będą tu posypane na tym, na tym, na tej, tej części tego drzewa, takie wylewające się. Widzicie to? Więc zaraz montuję te gałęzie, trochę będzie montowania zabawy, ale efekt będzie prima sort, więc oglądajcie. Jakie kwiaty? Jakie kwiaty chcę tutaj na te gałęzie chcę posypać kalle. Kalle nie są dla mnie kwiatami Wyglądającymi bardzo naturalnie, ale te małe yy, można fajnie na tych gałęziach leszczyny mm, manewrować nimi. Można, one są gibkie, one są takie, taką płynność dają, właśnie taką lekkość. Dlatego kalle lubię właśnie tak rzucać na takie gałęzie i fajne rzeczy z nimi robić. Oczywiście coś tutaj musi też się fajnego zadziać, gdzieś z boczku, gdzieś, no jednak e, to wszystkich świętych, więc jakąś chryzantemę, kilka jakichś drobnych kwiatków, jeszcze nie wiem, ale chryzantemę jakąś dam, jakąś dalię, jakieś kwiatki jeszcze dorzucę. To ma być komplet, więc z wazonem. Na tym wazonie też musi coś być. Więc jak ma być trwałe, naturalne, to biorę się do dzieła. Podłożę sobie moje kwiaty, żebym mogła teraz poszaleć z tym korzeniem. Na pewno jakiś kawałek no, gąbki czy styropianu, ale ja to ogólnie używam styropian. Tutaj muszę sobie koreczki podkręcić, żeby były ładne. Takie miękkie obicia, żeby nie porysowało nic. No i tutaj mocuję kawałek styropianu i wylewam moje gałęzie. Mocuję to wszystko w, w klej i drutuję. Wszystko drutuję, żeby żadna wichura zamieć cały rok tego nie zniszczyła, więc działam. Zapraszam do działania. Okej. Może z dwóch stron. Mhm. Tu i tu. Z dwóch stron.
Zobaczcie, posypałam tutaj moją leszczyną karbowaną, żeby też troszkę ten korzeń tak zniwelować, żeby nie był taki ordynarny. I teraz najważniejsze co? Punkt programu po wrzucę tutaj tak kallę. <laughs> Więc moi kochani, rzucam kallę na moją leszczynę. Trochę pracy to mnie czeka, więc przyspieszę Wam albo już pokażę efekt końcowy.
Już pięknie wygląda, sama ta forma pięknie wygląda, widzicie to? Te kalle się powpinały, powkręcały, powwijały się w te, e, pow, w, w, normalnie jak takie, wiecie, żmijki takie się powkręcały w tą karbowaną e, leszczynę. Ale jeszcze coś tutaj dam do uzupełnienia takiego e, podbijającego tą kalę, jakiś właśnie delikatny fiolet, taki e, lawendowy, delikatnie, naprawdę, gdzie niegdzie, tylko właściwie bardziej tu z boczku gdzieś tam dam, żeby to był taki jednak e, akcent Wszystkich Świętych. Robię.
Moi kochani, spójrzcie, tak wygląda moja wielka kompozycja na korzeniu. Oczywiście zbliżenie Wam pokażę za chwilę. Tak tutaj z tej strony też fajnie, tak naturalnie chciałam zrobić, żeby tak jak wyglądałby, że ten, to drzewo leży już sporo czasu i kwiaty już zaczęły na nim rosnąć, wiecie o co chodzi. Taki klimat właśnie jak, jak na naszych pomnikach. Chcemy, żeby kwiaty już rosły wiek wieków na tym właśnie pomniku. Taka oto moja interpretacja korzenia, który wygląda jakby właśnie już zwalony był długo i kwiaty na nim rosną, trochę zieleni, już taka dzika natura na tym rośnie. Właśnie na pomniku, który jest jakby ze skały. A teraz wazon. Działam z wazonem. Także w wazonie będą gałęzie, które właśnie tak tutaj, tu będzie tak mniej tych kwiatów, żeby tak się właśnie e, ta kompozycja bardziej rzucała w oczy, a to jest taka kropka nad całością. Więc najpierw oczywiście upinam najpierw gałęzie. Jak upnę gałęzie, dorzucę kilka kali, wykańczam i to już jest finish. Działam.
Moi kochani, tak wygląda oto wazon, widzicie? Super, do kompletu, delikatniejszy od tej wielkiej formy, która ma być na dużym, dużym pomniku. Więc ja idę robić zbliżenia tego oto ogromnego, ogromnego kompletu. Tego oto wielkiego kompletu. Idę zrobić Wam zbliżenia, a tymczasem żegnam się z Wami bardzo serdecznie. Dziękuję za wspieranie, za polubianie i oczywiście za subskrypcję. Widzimy się w kolejnej realizacji. Do zobaczenia. Pa!